Siemanko, dzisiaj nagrywamy na studiu, moim studiu, czekajcie, muszę krzesło wziąć. Macie fotel gamingowy. Okej. A więc dzisiaj zajmiemy się gierką jakąś Brawl Stars. No. Będziemy sobie tą postać testować. Gramy. Zacznij grę. Będziemy grać. Przepraszam, że mam czkawkę. Może widać, że możemy postawić jakieś miny.
Siema, siema ludziska. Dzisiaj gramy Skywave'a.
Czyli ja chcę zobaczyć, jak to atakuję. Ej, ej, głos jest. Tu, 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 tu.
No i tak.
No. Piszcie w komentarzach, że mam robić openingi. Dzisiaj zaczniemy sobie od gierek, a no, na następnym odcinku po prostu nie będę nagrywał gierek, tylko nagram po prostu jakieś, nagram opening. Opening będzie długi nawet. Musimy dropnąć wtedy wszystkie postacie. Sobie wyczyszczę pamięć z Brawl Starsa i no. I wygraliśmy. Runda nawet spoko. Ja sobie ustawię buźkę jakąś. Buźka będzie... O, w ogóle dodali nowe buźki.
No.
Ej, to jest dla mnie spoko. Dajmy sobie tą. I gramy. Pewnie ciekawicie się, dlaczego się nazywam B2. Dobra, idziemy tutaj.
Czy to
Znowu pewnie wygram tę gierkę.
jest ta deska?
Ja bym chciał być bossem. Dawaj, dawaj, dawaj go. Dawajcie, no. Dawajcie tego śmiecia. No nie. Lecimy z tym śledziem.
Piszcie, co mam ogólnie nagrywać, bo mam 4 kanały wolne do nagrywania. Dawaj. No i możemy nagrywać co chcecie. Czy ja mogę nagrywać co chcecie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał. Napiszcie nazwę tej gry. No i ja to na pewno zagram.
Presza korzyczowy.
W ogóle tak.
No
To jest karny ten. Ten skin mi się podoba. Serio, ale nie będziemy grać tylko tą postacią. Zagramy sobie teraz tą. Nie grałem. Zobaczmy, jak nam pójdzie.
Kurwa.
Oj, ja bym chciał być bossem. A co to robi? Już wiem chyba. To atakuje tak? O, tak! Nie wiem. Ten Liko nie może nas pokonać. On ma na daleko strzał, ale on jest słaby. Piu, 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 piu.
Dobrze.
Pu, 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 pu. Aj. No. Piszcie w komentarzach, czy mam włączyć kamerkę. Jeśli to chcecie, no to włączę. W ostatnim kiedyś mi lagowało kamerka, więc nie wiem, czy w tym telefonie też mi będzie lagować, bo na starym grałem i miałem tę kamerkę i mi się zacinała, ale nie wiem. Czy teraz się będzie zacinać.
Gdzież mam gdzieś? U, dobrze nam idzie.
Ej, a tak ogólnie gierka spoko, pucharków mamy nawet dużo. Słyszałem, że w Brawl Stars nie możemy tego odblokuj. 1000 pucharków trzeba mieć. Tutaj pisze odblokuj 1000 pucharków. Okej, mamy już 500, a więc brakuje nam 500. Dajemy. Dobra, tą gierkę. Piu, piu, piu. Pu. Ona chce ewidentnie soja, ale my nie chcemy, więc ona już nie żyje, bo ona się ciągle kręciła. Nawet mi nie zabrała HP, a więc to jest łatwa gierka, sami widzicie jaka. Patrzcie na to. Tu się dużo dzieje.
No i mówiłem, że będzie łatwa gierka. Pokonaliśmy ją. Nie wiem, 2 minuty. O, 13 ranga. Ile pucharków? Aj, jeszcze nam brakują. Bo chcę stworzyć taką ogólnie mapkę, a już myślałam, że będę. No ja bym chciał być bossem. A nie wiem, czy nim będę. W dzisiejszym odcinku czy nim będę. To jest, nie wiem. A, bo on jest taki sam co... No tak.
Kurwa mać!
To będzie trudne. I robimy cięcie małe.
O!
Dobra, jesteś po cięciu. Musiałem coś ten, musiałem iść sobie zaparzyć herbatę.
Ja pierdolę.
Nie piszcie w komentarzach, ile mam lat.
Właśnie, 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 kurwa!
Dobra, jedziemy, jedziemy go! Jedziemy go! Przepraszam za to, widzowie, ale się serio wkurzająca jest ta gra, jak się zginie. Dla mnie. Nie wiem jak dla was. Ale wkurzam się, jak ginę. Wkurzające jest to, jak zginę. Serio. No dawaj! A tamci co robią? Serio, przepraszam za to jest widzowie. Nie zwracajcie na mnie uwagi. No ale mnie wkurzają.
1500. No to
Dawaj go, dawaj. No i przegraliśmy przez tych palantów. No pięknie.
No, bo to nawet może być.
Ja chyba zakończę ten odcinek. Myślicie, że jestem jakimś agresorem, ale to nie prawda.
16.
Zagrajmy teraz. Ja chcę być w końcu ty... Zobaczmy. O! Ej, fajny skin jak dla mnie. Jest przekozak. Co nie? Proszę, bądź bossem. No, nie, ale kozak mi ten skin się podoba. Serio mi ten skin się podoba.
Dobra, to by było na tyle.
No.
Żegnam was.
A, i po tej rundzie będziemy kończyć. O, dawaj, dawaj, szybko. Dawaj, dawaj. Tutaj jeszcze. I...
Dobra, jeszcze raz, dawaj, dawaj. Pyk, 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 pyk. Idziemy za z tym znaczkiem. Może tam jest ten boss. Nie wiem, pierwszy raz gra, więc no.
Dzisiaj gramy z
Okej. I lecimy. Piszcie w komentarzach, czy mam nagrywać inne te. A to już na innych kanałach będę nagrywał odcinki inne. Ulecz! No, a dlaczego on się... No, Jezus. Muszę w inne gry grać, bo ta jest... Wkurza mnie jak zginę. Wkurza mnie wszystko. Pu, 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 pu. Ale...
Subway.
Dlaczego? Nie. Jezus Maria.
Subway. Subway. Subway.
Dobra, lecimy jeszcze raz. Ta się uda. Pu, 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 dawaj, dawaj. Mało czasu, mało czasu. Jest! Aż wolałem ten... No. Jest! Wygrana, wygrana. No i na ten odcinek to by było na tyle. Trzymajcie się.